Witam Państwa bardzo serdecznie na naszym kanale Tadeusz Rolnik TV. Chciałem Państwa dzisiaj zaprosić na wielkie otwarcie w Kielcach. W Kielcach teren hali targów Kielce. Hala C, ulica Zakładowa. Dlaczego Kielce? Dlatego, że w czasie naszych dożynek miałem właśnie wśród gości pana Adama, który prowadzi taką właśnie fajną restaurację wegetariańską i poznaliśmy się wcześniej przez telefon. Zadzwonił do mnie, przedstawił się i mówił, że uprawia ma małe gospodarstwo, 1,5 hektara. No i chciał zakupić orkisz. Ucieszyłem się bardzo, dlatego że zależy mi, żeby jak najwięcej ludzi te stare zboża uprawiały i te właśnie te stare niezmodyfikowane, zwłaszcza orkisz, płaskurka samowcza, chociaż zaznaczam, że orkisz już jest zmodyfikowany, jest go dużo, dlatego trzeba szukać, prawda, takich właśnie sprawdzonych źródeł. I na tym spotkaniu będę ja i będzie też Robert Wagner i poprowadzimy taki panel dyskusyjny. Ja w swoim praktycznie już znanym tematem, prawda, cała Polska piecze chleb, warsztaty pieczenia chleba. No i Robert poprowadzi panel na temat zamieniamy trawniki na warzywniki. Proszę Państwa, jak temat ważny, nie muszę Państwu mówić, dlatego że czasy, w których przyszło nam żyć, są bardzo dynamiczne i nie wiemy, czy praktycznie będziemy bezpieczni żywnościowo. I te tematy przede wszystkim wiążą się z naszym bezpieczeństwem żywnościowym. Polega to na tym, że jeśli będziemy mieli na wkoło na działce praktycznie nawet 4 czy 5, 10-arowej, możemy się zabezpieczyć żywność na cały rok. Natomiast ja wspieram wszystkie sprawy związane z wegetarianizmem. Natomiast ważną rzeczą jest, i ja też będę chciał też pokazać jeszcze w czasie tych warsztatów, oprócz pieczenia chleba, też właśnie jeszcze raz wrócić do tematu wyciskania soku z trawy orkiszu, z trawy płaskurki, dlatego że ten chlorofil jest niezwykle cenny i praktycznie jego skład niczym nie różni się od ludzkiej krwi. No i to otwarcie już się zaczyna od 17 listopada, będzie trwało do 20 listopada. My będziemy w sobotę i tam po prostu będzie się dużo działo. Będą też stoiska handlowe. Adam wpadł na pomysł, żeby po prostu to zrobić w taki fajny, fajny sposób. Co jeszcze mogę więcej o Adamie powiedzieć? To ja mam troszeczkę sobie tutaj zapisałem. Właśnie i od 8 lat prowadzi, właśnie jest na diecie wegetariańskiej. Stan zdrowia sprawił, że po prostu do tego praktycznie to go skłoniło. Poprawił się stan jego zdrowia, samopoczucie, ma z żoną trójkę dzieci, prowadzi działalność gospodarczą, uprawia te półtorej hektara ziemi.
i właśnie też będzie się mógł z Państwem podzielić. Robert jest Wagner, znany Państwu i dlatego, że on po prostu jest bardzo dobry, jeśli chodzi o uprawę warzyw, a zwłaszcza aronia, aroniada, znane jego imprezy, prawda, Święto Niezapominajki. I ja myślę, że będzie okazja tam się spotkać, zadać pytania, podyskutować i przy okazji zakupić. Robert ma bardzo dużo, dużo też swoich produktów, które produkuje wraz z rodziną. Praktycznie przez cały rok uprawia te warzywa, prawda? Nie może nie produkuje, tylko uprawia i on jest w tym po prostu bardzo dobry. Ja znany jestem, jeśli chodzi o zboża, ja też będę z Państwem podzielę się jeszcze o produktach pszczelich też opowiem, dlatego że jeśli chodzi o pyłek pszczeli, na przykład pyłek pszczeli ma wszystkie witaminy, minerały, aminokwasy, enzymy, flawonoidy, bioflawonoidy. No i jeśli po prostu z pyłku pszczoły zrobią pierzgę, no to już mamy praktycznie produkt, który ma wszystkie właściwości do podtrzymania funkcji życiowych. No i warzywa są bardzo ważne, chociaż ja po prostu hoduję zwierzęta, ale głównie zwierzęta w moim gospodarstwie największa zaleta warzyw to jest, przepraszam, zwierząt, to jest właśnie to, że mogą dostarczyć cennego obornika, który potem jest bardzo dobrym materiałem, dobrą bazą na uprawę warzyw, prawda? Bo często pytania się zadajemy, czym pan nawozi, czym pan i tak dalej, i tak dalej. No więc zwierzęta są bardzo ważne w ekosystemie, chociaż jest duży w tej chwili nacisk na likwidację hodowli zwierząt. No, wegetarianie, weganie pewnie nie mieliby pewnie dzięki temu nic. Natomiast powiem wprost, zwierzęta są bardzo ważne w ekosystemie i to jest nieprawda, że powodują gazy cieplarniane i efekty praktycznie z tym związane. To są po prostu takie tematy, które nie powinny mieć miejsca. Zwierzęta człowiekowi towarzyszyły od zawsze i z człowiekiem praktycznie są od dawna. Od zawsze praktycznie. No więc tak jak mówiłem, jeszcze raz wielkie otwarcie, 17 i 20 listopada, ulica Zakładowa 1, teren targów Kielce, hala C. Restauracja wegetariańska Wegetaran 5. No i proszę Państwa, jeszcze raz zapraszam serdecznie w imieniu gospodarza i do zobaczenia na otwarciu.